Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kolejny nasz dzień konferencji, wspólnego pielgrzymowania, co prawda duchowego, ale to też bardzo się liczy i jest wielką zasługą przed Bogiem i przed Maryją. Chcemy dzisiaj skupić się na braku ufności wobec Bożego Miłosierdzia, czyli grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, ale z drugiej strony chcemy popatrzeć też na Maryję, która najbardziej zaufała temuż miłosierdziu. Najlepiej w rozważaniach teologicznych, w konferencji wyjść od Pisma Świętego. Podamy też sobie przykłady postawy serca, które dotykają tematu grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, żebyśmy lepiej, głębiej zrozumieli tę tajemnicę. Na końcu przypatrzymy się Maryi. Idźmy więc do Słowa Bożego. Na zarzut faryzeuszów o demoniczność działalności, całej działalności Jezusa, zwłaszcza wyrzucania złych duchów, przez Belzebuba, mocą Belzebuba, ewangelista Mateusz zapisuje takie słowa mistrza z Nazaretu. Każdy grzech i bluźnierstwo będą odpuszczone ludziom, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie odpuszczone. Jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone, lecz jeśli powie słowo przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Mocne słowa Jezusa, bardzo stanowcze, można by powiedzieć, że to jest groźna zapowiedź. A zaraz po zakończeniu wypowiedzi o grzechu Jezus rozpoczął naukę na temat odpowiedzialności za nasze słowa, za te słowa, które wypowiadamy. Ważne jest stwierdzenie, że słowa czerpią swoją treść z serca człowieka. Czytamy w Ewangelii Mateusza, z obfitości serca mówią usta. Czyli człowiek, wypowiadając się werbalnie, niewerbalnie, ale głównie przez słowa, komunikuje tym samym, kim jest, według jakich kategorii myśli postrzega świat, według jakich kategorii wartościuje. Słowa nie biorą się znikąd, o czym przed chwilą usłyszeliśmy. Słowa biorą się z serca. Jeżeli Pan Jezus zwraca uwagę na mówienie przeciw Duchowi Świętemu, to chodzi nie o mimowolne rzucanie słów pod wpływem emocji albo może w jakimś roztargnieniu, ale o postawę życia świadomie wyrażaną słowami. To jest bardzo ważne. Po tym wstępie biblijnym przejdźmy teraz Do pytania bardzo ważnego, które pojawiać się nam może w sercu odnośnie dzisiejszego tematu. Na czym polega grzech przeciwko Duchowi Świętemu? Katechizm Kościoła Katolickiego wyjaśnia, że choć miłosierdzie Boże jest nieskończone, to ten, kto świadomie odrzuca przyjęcie ze skruchą Bożego miłosierdzia, odrzuca przebaczenie swoich grzechów i zbawienie darowane przez Ducha Świętego. Po tym punkcie jest konkluzja w katechizmie. Taka zatwardziałość może prowadzić do ostatecznego braku pokuty i do wiecznej zguby. Warto się uczepić kilku słówek. Może prowadzić do zguby wiecznej, ale nie musi. Zawsze jest wyjście. Z drugiej strony zwrócić też trzeba uwagę na określenie świadomie. Świadomie odrzuca przyjęcie ze skruchą Bożego miłosierdzia. Świadomie, czyli człowiek zdaje sobie z tego sprawę, jakie są konsekwencje, podejmuje przemyślane decyzje i działania. Tutaj kojarzą mi się słowa ze sceny pod krzyżem, kiedy Jezus mówi do Ojca: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Nie wiedzą, co czynią, nie są świadomi tego, co czynią. Ważny jest czynnik świadomości, gdy chodzi o grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Katechizm uważa zatem, że istotą grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, przed którym szczególnie ostrzegał nas Jezus w usłyszanym przed chwilą fragmencie Ewangelii, jest taki, że ten grzech to odrzucenie Bożego miłosierdzia. Święty Robert Bellarmin, żyjący na przełomie XVI i XVII wieku, doktor Kościoła, tak pisał o ewentualnym przebaczeniu tego grzechu. To przebaczenie jest bardzo rzadkim i trudnym, bo trudno i rzadko się zdarza, iżby ci, którzy wpadają w te grzechy, przyszli do prawdziwej pokuty. Ile potrzeba modlitwy za takich ludzi? Może i ja się wpisuję w tę grupę. Zaraz to sobie zobaczymy, zaraz o tym sobie powiemy. Potrzeba wielu modlitw za siebie i za innych. Tak jak dzisiaj zawierzamy. Zawierzamy tych, którzy, no właśnie, wpadają w grzechy. Tych, którzy są zatwardziali, zwłaszcza w naszych rodzinach, uzależnieni, oraz tych zawierzamy, którzy nas skrzywdzili. Niech każdy człowiek żyjący w takiej postawie serca jak najszybciej wyciągnie wreszcie rękę do Boga i do Ojca Miłosiernego przyjdzie jako ten syn marnotrawny.
Znany jezuita ojciec Remigiusz Recław w pytaniach i odpowiedziach podjął kiedyś omawiany przez nas dzisiaj temat. Mówił, że najczęściej kojarzymy grzech z czynem. Mało kto może się spowiadać z myśli czy zaniedbań, chociaż zaniedbania to też czyny. Kojarzymy grzech z czynem. Musi być coś zrobione, aby był grzech. A tutaj chodzi o coś głębiej. Grzech ten jest postawą, w której jestem zamknięty na moc Ducha Świętego, na odpuszczenie grzechów. Można by powiedzieć, że to jest taki parasol, chowamy się gdzieś pod tym parasolem czy pod dachem, żeby ta łaska Bożego przebaczenia i miłosierdzia, łaska Ducha Świętego, który odpuszcza nam grzechy, nas nie dotknęła. To jest takie zamknięcie. Apostołowie, pamiętamy, ujrzeli i usłyszeli Jezusa zmartwychwstałego, który mówi: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Potrzebowali Ducha Świętego. Duch Święty jest tym, który odpuszcza grzechy, oczywiście razem z Ojcem i Synem. Kochani, wina tego grzechu jest po mojej stronie, bo to ja nie przyjmuję Bożego miłosierdzia, bo to ja je odrzucam, nie chcę go. Nie jest tak, że Bóg nie chce mi darować, ale to ja nie chcę przyjąć. Każdy grzech, niestety każdy grzech, może być grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Bo przecież chodzi o postawę serca, coś wewnątrz nas. Spróbujmy zobaczyć, jakie postawy w sercu możemy mieć, gdy chodzi o grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Teologia moralna wymienia ich 6. Po pierwsze, grzech przeciwko Duchowi Świętemu to zuchwale grzeszyć w nadziei Bożego miłosierdzia. Myślę, że to dość częsta postawa, szczególnie wśród ludzi młodych, którzy mówią sobie, po co teraz będę się spowiadał? Poczekam, aż będę stary, wtedy będzie czas na Kościół, na sakramenty, wtedy przyjdzie czas na pokutę, a teraz się wyszaleję. Albo mówimy, mamy już ustalony dzień spowiedzi, ale jeszcze sobie pogrzeszę, do tego czasu nie ma problemu, przecież się nic nie stanie. Być zuchwałym, bo o tym mowa, zuchwale grzeszyć, być zuchwałym oznacza być zbyt pewnym siebie i lekceważyć innych. W tym przypadku lekceważymy Boga i Jego wezwanie do natychmiastowego nawrócenia. Lekceważymy tego, który chce nawet przed spowiedzią poruszyć już nasze serce, żebyśmy do grzechów nie wracali. Kochani, wiązać się to może też z traktowaniem grzechu jako złamanie jakiegoś prawa. Trochę na zasadzie przekroczenie prędkości, policja mnie zatrzymała, dostaję mandat i wszystko załatwione. Tak nie jest z grzechem. Grzech jest taką rzeczywistością, która rani Boga.
która wyciska wielkie piętno w sercu naszym. Oczywiście dostajemy w spowiedzi nowe serce, ale po co ranić swoje serce i serce Boga przede wszystkim? Grzech na nowo przybija Jezusa do krzyża, jak podpowiadają nam słowa jednej z piosenek religijnych. To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech. Dobrym antidotum na taką postawę jest właśnie przypominać sobie mękę i śmierć Jezusa na krzyżu, że to mój grzech go przybił. Idźmy dalej. Po drugie, grzech przeciwko Duchowi Świętemu to też o łasce Bożej rozpaczać, w Boże miłosierdzie wątpić. Zobaczcie, że jest to przeciwstawne z tym, co było przed chwilą. Człowiek grzeszy, bo wie, że Bóg mi odpuści i tak. A tutaj teraz rozpaczam, że nie ma dla mnie nadziei, że nie ma dla mnie szansy nawrócenia, że nie ma już dla mnie ratunku, że Bóg nie może kochać tak wielkiego grzesznika. Mówi wtedy człowiek, dla mnie nie ma przebaczenia, ja się nie zmienię. I tutaj antidotum na taką postawę może być scena z krzyża w postawie ufności dobrego łotra. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. Jezus ukazuje nam, że nawet w ostatniej godzinie życia wzbudzony żal i ufność w miłość Boga zaprowadzi grzesznika do zbawienia. Dziś ze mną będziesz w raju. Po trzecie, uznanej prawdzie chrześcijańskiej się sprzeciwiać. Czy nie jest to nam bliskie? To w sposób stały i świadomy mówienie nie oficjalnej nauce Kościoła. Może mieć też charakter wybiórczy, na przykład wierzę w to, co mówi się w Kościele, ale za nic nie wierzę, że mieszkanie przed ślubem coś zmienia w mojej relacji z Bogiem. Przecież to jest dobre. Dlaczego Kościół naucza inaczej? Wybiórcze. Biorę to, co mi pasuje, a co nie pasuje, odrzucam. Zobaczcie, kochani, w tej sytuacji przestaje mieć znaczenie obiektywna nauka Kościoła, a najważniejsza staje się moja subiektywna ocena, oparta często na jakimś wygodnictwie, bo to mi nie pasuje, a to pasuje, to co sobie biorę do życia. Wiem, co Bóg mówi przez Kościół, ale ja robię po swojemu, inaczej i świadomie. Stąd tak ważne, aby poznawać naukę Kościoła, aby czytać, uświadamiać sobie, jak naucza Kościół. Po czwarte, bliźniemu łaski Bożej zazdrościć lub nie życzyć jej.
Wiemy, że już sama zazdrość jest grzechem, chociaż nie zawsze. Chodzi tu o uczucie, ale o to, do czego nie chodzi tu o uczucie, ale o to, do czego to uczucie mnie prowadzi. Bo może mnie zaprowadzić do takiej postawy, że ja zazdroszczę komuś, że umie grać na gitarze i to dobrze robi. No i ja się wezmę za grę na gitarze. Nic nie mówiąc, starając się, żeby grać może tak jak ona, może nawet lepiej. Po prostu się dokształcam, rozwijam może jakiś talent, może to talentem moim nie jest, ale chcę. Pojawia się jakaś zazdrość. Ale gorzej jak takie uczucie zazdrości, coś co we wnętrzu moim jest, powoduje, że źle zaczynam myśleć, źle zaczynam mówić o tym człowieku, któremu zazdroszczę. Kochani, mogę życzyć komuś źle, niestety, mogę mówić o nim źle i to już jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Za każdą łaskę Bożą człowiek powinien dziękować. Powinniśmy być wdzięczni za to, czym Bóg nas obdarzył. Nawet jeśli czasowo Bóg wystawia nas na próbę, a naszym znajomym udziela rozlicznych łask. Pamiętacie króla Salomona, który zezłościł się i zazdrościł Dawidowi? To pierwsza księga Samuela, 18 rozdział. Przychodzi Dawid po bitwie i nagle śpiewają. Saul pobił tysiące, a Dawid dziesiątki tysięcy. Saul zazdrościł do tego stopnia, że usiłował zabić Dawida. Bardzo straszna postawa Saula doprowadziła do tak zatwardziałego serca, że nie potrafił on kochać ani Boga, ani Dawida, ani swojego sługi. Gotowy był odebrać mu życie za wszelką cenę. Musimy być świadomi, że najwyższym pragnieniem Boga jest zbawienie wszystkich ludzi, każdego i każdej bez wyjątku. Dlatego hojnie rozdaje On swoje dary, swoje talenty, swoje łaski, abyśmy my mogli się zbawić sami, ale żebyśmy też korzystali i pomagali na drodze zbawienia każdemu człowiekowi. Po piąte, na zbawienne napomnienia mieć zatwardziałe serce. Kolejna postawa serca, która polega na takim stałym sprzeciwianiu się pobożnym natchnieniom, upomnieniom zatroskanych osób, czy to są rodzice, przyjaciele, może ksiądz. Ważna rzecz przy tej postawie, Bóg z miłości i w miłości posługuje się człowiekiem, żeby przez człowieka nam coś powiedzieć. Możemy odnosić wrażenie, że nie, ja chcę usłyszeć Boga bezpośrednio, że ja chcę, żeby On mi się jakoś objawił, tak jak może świętej Faustynce czy innym świętym mistykom, żeby On mi powiedział, że mam się z tego i z tego i tego nawrócić, że to mam zmienić. A jak mi drugi człowiek powie, żadną miarą nie chcę. Nie słucham, na zbawienne napomnienia mieć zatwardziałe serca.
Zobaczcie, że możemy być zamknięci, kiedy będą nas upominać. A chodzi o otwartość serca. O otwartość serca, które przyjmie to braterskie upomnienie, nawet od osób niewierzących. Ważne jest użyte określenie zbawienne. Chodzi o takie rzeczy, takie upomnienia, takie coś w naszym życiu, że przynosi nam ratunek, jest korzystne, pożyteczne, przede wszystkim odnośnie wieczności. Nie chodzi o pierwsze lepsze, chociaż przez te nawet najmniejsze upomnienia Bóg też nas prowadzi. I wreszcie po szóste, pokutę i nawrócenie aż do śmierci odkładać. Może być tak, że jesteśmy w stanie grzechu śmiertelnego, grzechu ciężkiego, że w najbliższym czasie trzeba się będzie wyspowiadać, a pomimo tego nadal się grzeszy, nie widząc różnicy między jednym a wieloma grzechami. Odkładamy nawrócenie na później, a może nawet na śmierć. Jest to też taka postawa, jak się zestarzeję, to będę mieć czas na Kościół, to będę mieć czas dla Pana Boga. U początków Kościoła ludzie czekali czasami z chrztem do końca swojego życia, żeby jeszcze wycisnąć z tego życia pełnię, żeby skorzystać na maksa. Kochani, jest bardzo ważna rzecz w tym. Jeśli całe życie nie wybieramy Boga, całe życie nie dokonujemy wyborów za wiecznością, to w tych ostatnich dniach, w ostatniej godzinie będzie naprawdę ciężko, żeby opowiedzieć się po stronie Jezusa, żeby za Nim pójść. Uczestnicząc w pielgrzymce na Jasną Górę, wielkim błędem i pominięciem byłoby nie mówić o Maryi. Maryja, wiemy dobrze, zaufała Bożemu miłosierdziu do końca. Nie zatrzymała się na jakimś częściowym, na jakiejś częściowej trosce, na jakiejś częściowym ufności. Określamy ją w litanii loretańskiej Matką Miłosierdzia. Tak nauczał Jan Paweł II. Maryję nazywamy Matką Miłosierdzia, ponieważ jest Matką Jezusa, w którym Bóg objawił światu swoje serce przepełnione miłosierdzią, miłością, a u stóp krzyża Maryja stała się matką uczniów Chrystusa, matką Kościoła i całej ludzkości. Stała się Mater Misericordiae. Miłosierdzie to imię Boga. Taki tytuł nosi rozmowa z papieżem Franciszkiem. Skoro jest to imię, to tak jak Katarzyna jest moją mamą, tak też Maryja jest matką miłosierdzia Jezusa Chrystusa.
Maryja dzięki Bożemu miłosierdziu została zachowana od każdego grzechu. Stało się to na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa. To jest wielki dar i łaska. Możemy w jej życiu zobaczyć, jak ufała Bogu, jak żyła tym miłosierdziem cały czas, jak niosła je innym, dzieliła się Jezusem. Wystarczy sięgnąć do Pisma Świętego, przeczytać te fragmenty, w których widzimy Maryję, a od razu zobaczymy wielką zażyłość z miłosierdziem, wielką jedność z tym Bożym miłosierdziem. Zakończmy naszą konferencję słowami modlitwy na uroczystość niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś się od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.